Ile?
4,78 takiego
No, czyli powtarzalnie, powtarzalnie.
Całkiem nieźle, prawda? Jak na niepozorne rodzinne kombi. Witam Was bardzo serdecznie. W tym odcinku chcę Wam pokazać, co trzeba i jak przerobić, żeby podwoić moc w fabrycznym Golfie albo innym aucie z koncernu VAG 1.8 TSI. Jak już zdążyliście zauważyć, jest to Golf. Golf 7 Kombi, jeszcze dodatkowo w wersji Alltrack. Alltrack, czyli taka troszeczkę uterenowiona wersja zwykłego Golfa, różni się tymi, ale fajnymi, takimi nakładkami na błotniki, bardziej masywnymi zderzakami. Ten samochód jest w ogóle podniesiony, ma mocniejszą płytę pod silnikiem i drobne nierówności oraz drogi gruntowe nie są dla niego żadnym problemem. Ale najważniejsze, co zadecydowało o zakupie konkretnego tego egzemplarza, były trzy rzeczy. Pierwsza to układ napędowy, czyli mamy skrzynię biegów DSG DQ250 oraz napęd 4x4, bardzo podobny do tego, który mamy w Golfie R Kombi. Po drugie, było to auto z polskiego salonu, więc historia tego samochodu, mimo niemałego przebiegu, była mi znana i ciekawa, o czym opowiem później. A trzecia sprawa, chyba najważniejsza w tym wypadku, wyposażenie. Słuchajcie, ten Golf nie dość, że ma kamerę cofania, ma grzane stołki, ma wirtualny kokpit, to jeszcze ma nawet masaż w fotelu. Żyć nie umierać, jak na Golfa, rewelacja. No ale dobrze, kiedy zakupiłem ten konkretny egzemplarz, pojechałem do siebie na rolki, próbowałem zrobić jakiś sensowny chip tuning. Niestety, tu zresztą macie tą relację. Przyrosty nie były duże, 220 koni i to wszystko. Zaczął cofać zapłonu, nie chciał przyjmować więcej boostu, no gdzieś tam były problemy. Apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc stwierdziłem, że skoro pod maską mamy silnik 1.8 TSI, który jest bardzo, bardzo podobny do dwulitrowej jednostki napędowej. Tam się troszeczkę różni, wiadomo, pojemność, skok tłoka, mamy inne zawory i chyba troszeczkę inne wałki, ale generalnie naprawdę to jest prawie to samo. To stwierdziłem, co by było, gdyby założyć tutaj turbinę z Golfa R. No i się zaczęło. Na początku wpadła, tak jak już wspomniałem, turbina IS-38 z Golfa R, totalnie seryjna turbina. Intercooler większy, grubszy, bardziej wydajny oraz mniej restrykcyjny. Ale żeby większa ilość powietrza, która przejdzie przez silnik, mogła się wydostać, to fabryczny katalizatorek i ten downpipe, nie, nie, nie. Został założony porządny męski downpipe. No i po założeniu tego wszystkiego, nie dotykawszy programu, który był na 220 koni na starym setupie, na 1-2 bara niecałe, auto pokazało 290 koni. 70 koni doszło bez dotykania nawet jednego bajta w programie. Sama mechanika tyle dała. Jak już zobaczyłem taki przyrost, powiedziałem sobie, ohoho, to będzie grubo. No i zaczęło się strojenie. Niestety 310, 320 w tych granicach było bezproblemowo. Kiedy próbowałem dorzucić więcej, widać było na wykresie zwłaszcza, że powyżej 5000 moc tak cały czas siada. Nie mógł utrzymać tej mocy do końca. Pomysłów było kilka, wpadłem ja na rozwiązanie dość proste. Więc stwierdziłem, że nie będę tylnych tłumików usuwał. Przeciągnę po prostu fajną, szeroką rurę z tłumikiem przelotowym, a końcówki układu wydechowego oraz same końcowe tłumiki zostawię seryjne, bo zależało mi, żeby to auto było daily, żeby było ciche, żeby nie pierdziało. Udałem się z tym do mojego serdecznego przyjaciela Kociaka. Pacjent już na stanowisku. Dzień dobry, panie Kociak.
Cześć.
No siema, piąteczka. Dobra, to sytuacja wygląda tak. Widzisz, tu jest całkiem męski downpipe i tu jest średnica fajna. Tu jest trochę mniej fajna i co ciekawe, bo porównywałem z wydechem od Erki, bo Erka generalnie układ ma identyczny, ale tu masz 65, a to jest 60.
Tu jest trochę mniej fajna.
Czyli tu już mamy 5 mm straty. I nawet myślałem, żeby wziąć cały używany zestaw, wiesz, wydech z Erki przykręcić i tyle, ale i tak rezonator jest najbardziej restrykcyjnym elementem wydechu w RC. I w sumie jest on potrzebny jak świni siodło. Dlatego bym coś tutaj wstawił, ale myślę, że... No właśnie, to już jest temat, to jest temat dla Ciebie, czy na przykład nie wieszać tego tłumika tu,
Coś. Można go tutaj zawsze troszeczkę lepszy przepływ spalin będzie, nie? Nie będzie bardziej na wprost.
no i połączyć to z resztą i zobaczymy, na ile pozwolą końcowe tłumiki. Taki mam plan.
Kociak jak to kociak, wyluzowany mega, stwierdził, nie ma problemu, ogarnął to. No i szybki powrót na hamownię. Ale bus się nie podniósł, widzę.
Minimalnie się podniosło. Tak minimalnie.
Trochę mało będzie. I cóż się okazało? Tak, pojawiło się 350 koni. Juhu! Było lepiej, ale nie do końca. Dlaczego? Cały czas powyżej 5-5,5 tysiąca czuło się takie zmulenie, zdławienie. Nie mogłem rozgryźć do końca, gdzie leży problem. W końcu jakoś tak było, że stwierdziłem, że fajnie by było gdzieś pojechać na południe Polski, zresetować się, spotkać starych znajomych, a przy okazji Grzesiek wyraził chęć, bo nigdy nie robił 1.8 TSI, że spoko, słuchaj, przyjedź do mnie, porównamy wyniki z hamowni, zobaczymy, tylko musisz trochę inaczej auto przygotować, bo coś cię tam trzyma. Albo cię trzymają te tylne tłumiki, których nie wymieniłeś, albo cię trzyma dolot. No już innego wyjścia nie ma. Z tłumikami nie chciałem naprawdę zmieniać. Cisza w samochodzie przy 160 jest dla mnie bardzo ważna. Ale dolot? Tuż, dosłownie tuż przed wyjazdem do Grześka, tutaj dzięki Kamil, wieczorową porą założyliśmy dolot. Nie miałem już czasu auta shamować, zapakowałem się i kierunek Jasło. A, dojechałem, zobaczcie, jaka ładna okolica. Jasło, Gregor10, znany tuner od TFS-ików, zresztą mój dobry i serdeczny kolega po fachu. Wpadłem do niego z wizytą kurtuazyjno-biznesowo-towarzyską, o, tak to można nazwać. No, przy okazji schamujemy Alltracka na nowym dolocie, bo ja u siebie już nie zdążyłem, za szybko to było montowane. Zobaczymy, porównamy hamownię. Siemano! To jest Grzegorz, Gregor 10, dzięki.
Miło cię widzieć. Fajnie, że wpadłeś zobaczyć jak...
Ile lat było ostatnio, jak byłem?
Kurde, powiem ci szczerze, chyba z 6 lat temu byłeś.
6? Ostatni raz 6 lat temu i jeszcze nie miałeś tego warsztatu i właśnie to jest drugi temat wizyty, słuchajcie, ponieważ ja też zabieram się do planowania i budowy warsztatu, a ty już skończyłeś?
Ja cię oprowadzę, pokażę ci.
Tak, pracuję tutaj na nowym miejscu. Wyposażyłem się w hamownię MAHA. Fajne nadmuchy.
No nadmuchy rewelacja, ja pierdzielę.
Powietrza nie brakuje.
Ja nie mam małego śmigła, ale ja wiem, wiesz, rozmiar ma znaczenie, Grzesiek. I to naprawdę robi robotę, nie?
No, wiem, o co chodzi. Nie ma co mówić.
Jaka jest moc?
Słuchaj, tu jest 20 kW, także jest moc naprawdę ogromna.
Sukienki podrywasz.
Podrywa bez problemu.
Hamownia MAHA. Jak to jest z tymi hamowniami, nie? Wieczna walka. Co jest lepsze?
Powiem Ci, że wieczna walka.
Dyno Project czy MAHA?
Fajnie, że przyjechałeś Alltrackiem. Jestem ciekaw, jak wjedziemy sobie, bo chciałbym, żebyś wjechał, zmierzymy, porównamy może sobie te hamownie z ciekawości.
No, ja też właśnie.
Popracujesz sobie na niej i zobaczysz, jak to wygląda.
Co tutaj mamy?
Wiesz co, tu mam halę, trzymam sobie tutaj samochody, które modyfikuję.
Mhm.
Mam tutaj takie dwa ciekawe wozy.
O.
Rok 2022 przynosi nam korwetę.
O.
Będzie w tym roku dużo takich troszkę innych wozów.
Czyli nie ograniczasz się na MQB i TFSI.
Także nie chcę się ograniczać tylko i wyłącznie na TFSI. Jedziemy z koksem, korwety, BMki, wszystko co leci, ciekawe fury, także tu mamy Z06, kompresor, mocny wóz, 650 koni w serii.
No. Kompresor? Ale bestia.
Coś tam będziemy dłubać, zobaczymy. MK wiadomo.
650 koni w serii, jeszcze dubamy.
Tak, jeszcze coś tam dłubniemy. MK to wiadomo, standard, tam każdy wie, o co chodzi, to...
No to MK tam to tylko MK. Ale pięknie.
Jeszcze cię oprowadzę.
Generalnie, przepraszam, że ci wejdę w słowo, uważam, że to jest jeden z najfajniejszych samochodów.
No. No powiem Ci szczerze, frajdę daje w tej kasie to naprawdę samochód bardzo dostępny.
Taki daily, ale do robienia frajdy. Rewelacja.
Tu moje biuro, ja tutaj siedzę sobie, obrabiam oprogramowanie.
Okej. A, czyli tutaj magia się dzieje?
Tak, tutaj laptopiki, wiadomo.
Do pinoutów, podejścia.
Coś tam się dłubie. Tak. No i tak powoli.
A masz małe biurko, ja mam większe, wiesz, bo zawsze u mnie wszystko więcej leży i po prostu...
Na co dzień. No wiesz, tak.
No wiem.
Dajemy radę, że tak powiem.
O, to wody zapach.
Wody zapas. Pić się chce, jak się robi.
Bardzo fajnie masz, naprawdę bardzo fajnie.
No, jeszcze mamy, pokażę Ci, wiesz, bo jak będziesz sobie budował, to też sobie na pewno trzeba pomyśleć o miejscu dla klienta, jakąś fajną poczekalnię.
Mhm. Oczywiście.
Musisz sobie, wiadomo, przyszykować. Ja mam takie małe miejsce dla klienta, wiesz, przyjeżdża sobie nieraz klient z daleka, no i musisz sobie przeczekać te kilka godzin w trakcie modyfikacji.
Oczywiście.
Ma miejsce swoje, wygodne. Zapraszam do środka, możesz zobaczyć.
Ludziska, Ameryka. V8.
Blok V8 oczywiście Audi, bo to główna moja specjalizacja, więc nie mogło tu zabraknąć akcentu <laughs> motoryzacyjnego.
Czekaj, siądę jak klient, wiesz.
Siada jak klient, ja siądę jak drugi.
O.
W sumie też nie.
I co, jak wam się podoba? Zarąbisty ma ten warsztat, nie? No, mi też się podoba.
Fajnie cię, Grzesiu, widzieć.
Fotel nawet wygodny, powiem Ci szczerze.
No też siedziałeś, czy po raz pierwszy?
<laughs> Nie, po raz pierwszy.
Po raz pierwszy. No ja dzisiaj będę po raz pierwszy siedział na prawym Alltracku.
Kurde, to będzie ciekawe doświadczenie.
No, no.
Chyba jeszcze nie miałeś okazji w ogóle.
Znaczy wiesz co, no nie, to już wiesz, człowiek zazwyczaj z drugiej strony tego lustra stoi. A teraz będę pasażerem w swoim samochodzie. Ale właśnie chcę porównać wyniki na hamowni, bo wiem, ile u mnie wychodziło mniej więcej przy jakim zapłonie, przy jakim doładowaniu. Wiesz co, tam później Ci wyjaśnię, jest trochę problem z górą, tam coś się wypełnia, albo wydech, albo dolot. Dolot już teraz mam, a z wydechem jest patent taki zrobiony, że przynajmniej na czas pomiaru czary mary.
Zobaczymy. Słyszałem tam troszkę o tym twoim setupie, śledziłem.
Powiem Ci, mało kto robi 1.8 TSI, to jest upierdliwy temat.
Bardzo mało, bardzo mało, ciężki temat. Do tego ty masz tu jeszcze turbosprężarkę IS-38, z tego co mi mówiłeś, więc no setup jest taki nietuzinkowy, można powiedzieć.
No, tak, tak. Mhm.
Coś innego. Ja lubię takie projekty, gdzie jest troszkę bardziej pomieszane niż Stage One, ale tak.
No. Ale wredne, ja już się z nim trochę walczę. Może mi pomożesz.
Na pewno się trzeba posiedzieć.
Inaczej, co dwie głowy to nie jedna.
Pewnie.
Dobra, my sobie spijemy kawkę, zaraz wjeżdżamy z samochodem na rolki.
Chodź.
Chyba że jeszcze chcesz mi coś pokazać.
Wjedźmy może na rolki.
To wjeżdżamy na rolki.
Tutaj mamy opcje inne.
Mhm.
Zaznaczamy sprzęgło typu Haldex. Wtedy oprogramowanie uwzględnia ten napęd.
Mhm. Mhm.
Natomiast druga sprawa, która się wiąże z Haldexem na Maha, to jest możliwość tutaj ustawienia delty różnicy prędkości. Jak widzicie, mamy tutaj delta V, czyli różnica między prędkością osi przedniej i tylnej.
Mhm. Nie, a tyłu.
I w tym momencie możemy sobie w zależności od napędu ustawić procent delty, które oprogramowanie ma utrzymywać, czyli różnicę prędkości, dla powiedzmy napędu Haldex, gdzie tył się dopina, albo powiedzmy w przypadku BMki, gdzie mamy X-Drive'a i się dopina przód.
Mhm.
I w tym momencie hamulec, jakby to powiedzieć, wyprzedza ośkę względem prędkości, tak żeby cały czas trzymać to sprzęgło zapięte.
Mhm. Spięcie.
I problemu nie ma. Tak rozwiązała to Maha.
Mega. Mega, a ja mam pas, który łożyska siadają. No i <laughs> bywa.
Ale jest na stałe. Jest na stałe, trzyma i faktycznie jest to rozwiązane mechanicznie, więc też ma to swoje plusy.
Ale tak, no trzyma. Ale pamiętasz, że kiedyś Maha miała problem z Haldexami?
Oczywiście.
Dopiero któraś aktualizacja.
Bardzo duży. Te wykresy takie poząbkowane były i no te problemy naprawdę były.
To był dramat. Grzesiek, zaraz biorę komputer, ty weź podłącz swojego wirtuala, ja ci wyślę to, co jest teraz, żebyśmy mieli już podgląd i zaczniemy się bawić, bo i tak przez twój sprzęt musi to przechodzić, bo ja swojego programatora nie wziąłem.
Dobra, ale wirtualna. Okej.
Takich dwóch jak nas trzech to nie ma ani jednego. I co dwie głowy to nie jedna.
Grzegorz, Roberta laptop, tak, plik z Golfa poszedł do Grzesia. Grzesiek teraz u siebie, bo ma inny programator, więc jakby inny format pliku, inna wielkość, musi to nałożyć. No i będzie pompowane. Od razu myślę co, półtora bara, nie?
Półtora walnimy.
Półtora bara walimy i zobaczymy, jak on wtedy przyjmie, czy łyknie, czy się nie będzie tam górą zatykał, no i w ogóle co z tego wyjdzie.
Na dzień dobry.
A ja zresztą i tak zobaczycie to na końcu finalnie, co z tego wyszło. Co?
Ostatnie działające złącze USB w laptopie.
No, jak to w laptopach.
<laughs> Setki, tysiące programowań, wpinania i wypinania kabla.
Biedne, tak się wypierdzielają. Ja myślę, że to można porównać do berlińskiej prostytutki.
Jego dni już są policzone. No, coś w tym stylu.
Coś w tym stylu. Grzesiek nałożył moje zmiany, dołożył jeszcze parę swoich takich pomysłów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Sam jestem ciekawy.
Pomieszaliśmy wszystko tak.
Pomieszaliśmy taki mix mode.
Trochę w skrzyni, trochę w silniku.
Bardzo...
Zrobiłem jeszcze coś ekstra, ale to zobaczymy.
Zobaczymy. Jak nie, to będziemy rozpinać wydech, ale to jeszcze chwila. Zobaczymy na spiętym wydechu, prawie seryjnych efektach dźwiękowych, bo to auto nie ma być za głośne, naprawdę. Już dla paru koni nie ma sensu. Dobra, musi przetrawić teraz. Na szczęście idzie szybko.
Ale szybkie programowanie tutaj.
Tak.
No, maszynę musimy zagrzeć, bo widzę woda 70 dobija.
No ale oleum to tam nie będzie.
Oleum, zobacz.
Czekaj. O! <laughs> Jeszcze nie złapał, to nie 50 nie ma. Tak, zagrzanie motoru to jest ważna sprawa. Zwłaszcza jeżeli idziemy prawie pod dubla mocowego, bo tak można powiedzieć. Ten samochód z fabryki wyjechał z mocą 180 koni. Przy 120 miał zmieniony słupek, ja już wam wyjaśniałem, drodzy widzowie, dlaczego. Kochamy long life, wiesz?
Niestety. Zawsze powtarzam, maksymalnie 10 tysięcy, wymiana, dobry olej. Nie ma problemu.
Czekaj, już dupkę za ciepło. Ma dobre grzanie torebki. Naprawdę.
Ja już czuję.
No, torbę grzeje pięknie. Nie, i tak Bogiem a prawdą, to ja uważam, że taki Golf, czy tam Passat Alltrack, to jest naprawdę bardzo fajny samochód, bo jeszcze stosunkowo prosty w budowie, wiesz, platforma MQB jest, no, dostępne części, wiedza, nawet głupiego VCDS-a pirackiego kupić sobie za 50 zł, już tam możesz z grubsza spodiagnozować, jak jesteś takim, wiesz, coś tam próbujesz bawić się.
To są tak.
No to jeździ, silniki masz do wyboru, do koloru.
Bardzo fajna skrzynia DSG. Jedni narzekają, drudzy chwalą. Ja osobiście chwalę.
Ja chwalę. Tak samo.
Nie mam nic, co mógłbym zarzucić. Oczywiście niektórzy są przekonani, że DSG jest zła, psuje się, szarpie i tak dalej. Oczywiście zdarzają się szarpnięcia, to jest wpisane, jest to natura skrzyń dwusprzęgłowych i po prostu trzeba z tym żyć, trzeba to zaakceptować i jest okej.
Jak sam zmieniasz biegi, też ci się czasem uda wsadzić ze zgrzytem albo szarpnięciem.
Tak. Dokładnie.
Natomiast no też trzeba powiedzieć, że taka skrzynia DQ250 w Alltracku, to ktoś by powiedział, że przecież to auto ma 180 koni, robimy 300, 350, no przecież to się rozsypie. Nie, to się nie rozsypie, możemy na niej zrobić 450 i to będzie jeździło, nie?
I ta skrzynia będzie jeździła.
To naprawdę jest dobra, dobra, dobra skrzynka.
Oczywiście. Mechanicznie jakby popatrzeć, to ten samochód oprócz silnika, który jest podobny do dwulitrowego TSI, tam się zmienione zawory, inny skok tłoka, ale tak naprawdę to jest tutaj, można powiedzieć, w dużym uproszczeniu Golf R.
Tak.
Tylko tak.
Konstrukcyjnie można powiedzieć, że jest to bliźniak, oczywiście z mniejszą pojemnością, tak jak powiedziałeś, mniejszy skok tłoka, przez to ten silnik jest, można powiedzieć, taki bardziej wysokoobrotowy, ale możliwości są po wymianie turbosprężarki, no bo wiadomo, seryjna turbina niestety nie jest tutaj no, mocną stroną, no umówmy się.
Tak. I niestety turbina fabryczna jest... No nie.
Mamy już zagrzany olej 71 stopni, więc będziemy mogli już pomiar zrobić.
Lecimy.
Więc zobaczmy, co tu.
Sam jestem ciekawy.
No to jedziemy. No, mamy 1,5 bara. 1,55. Trzyma równiutko ładnie.
Lecisz maleńki.
Leci.
O! Telewizor chce eko.
A, spokojnie, zaraz go opanujemy.
Okej.
Okejka tylko. Musi wskoczyć.
O.
Nie jesteśmy w domu. No, 1,5 bara trzymało do samego końca.
No ale słuchaj, to jest turbina, która tyle utrzymuje w dwulitrówce, więc 1.8 nie powinna mieć problemu.
Dokładnie.
Ma teraz dolot zrobiony. O, jak ładnie.
No, proszę bardzo.
<laughs>
345 na strzała.
No, ale to mówimy o mierzeniu 4x4, czyli on miał 310.
Moment też troszeczkę wrósł. Dokładnie, dokładnie. My na razie nie męczymy. Na razie to są takie wstępne pomiary. Finalnie zmierzymy sobie w ośce, też wam takie porównanie zrobimy.
Tak.
Ale mówię, to jest jeszcze
Picobello.
nieskończona modyfikacja.
Grubo poleciał, 270.
Chciałem.
<laughs>
Nie róbcie tego w domu.
Rekord na tej hamowni 310 poleciało.
Ja nie wiem, do ile są te zimówki, nie? Także to, no wiesz, nie?
Sprawdzimy dzisiaj. Albo nie, lepiej nie.
Żebyśmy bieżnika nie łapali ze ścian. No. A i te benzynki.
Jak lecieć, to tylko gruby, Robert, pamiętaj.
Też prawda.
No proszę.
No proszę. Dziękuję.
My tu nie mamy co robić.
Nie. <laughs> To już wszystko.
Ja jestem happy.
Ty, ja jestem zajebiście happy, bo mam seryjny wydech.
Właśnie miałem zapytać, bo ja jestem, a co ty?
No, jestem zajebiście happy, słuchaj. Ten dolot, bo ja widziałem, co się działo u mnie.
No dolo, no.
Ja zaraz przyjeżdżam, jak wrócę do Gdańska, hamuję to u siebie, co wy oczywiście zobaczycie i porównamy wyniki z hamowni. Ale ja walczyłem zawsze z problemem, że góro ewidentnie 5,5 tysiąca i wszystko szło na ryj. Nie szło utrzymać.
Tak, tak.
Cofki zapłonu, wiesz o co chodzi. A tu?
Nie no, odetkaliśmy troszeczkę to.
Czyli dolot.
Parę mi właśnie zmianami. Dolot też wniósł właśnie tą górę, że ten samochód tak nie dławi się, nie?
Oddychaj.
No,
Oddychaj, jest wymiana powietrza, ludzie.
zawsze to ten dolot to jest jednak ta słomka, nie? No wyobraź sobie, że masz słomkę i próbujesz taką ilość powietrza przepuścić. No nie da się, po prostu przy pewnych obrotach ten przepływ jest ograniczony, no pociąga.
Sasha Grey potrafiła. <laughs> Sasha Grey by pociąga.
<laughs>
No ten nie potrafi. Zarąbiście. Powiem ci, że jak na daily to jest petarda. Dzięki ci.
Jest fajnie, zajebiście.
Zajebiście. Naprawdę, kurde. Ha!
Ile?
4,78, tak jak ostatnio.
No, czyli powtarzalnie, powtarzalnie.
Powtarzalnie. Słuchajcie, Alltrack Golf, <laughs> rodzinne auto, kombiaczek, bardzo fajny, pakowny, wygodny, z masażem w fotelu i wirtualami. Robi poniżej 5 do setki.
No, powiem szczerze,
A wygląda jak to auto seryjne. Dla mnie mega temat. Zajebiście gdzieś. A ja jak wrócę do Gdańska, to będzie niebawem, tylko muszę po dzisiejszej, podejrzewam, spotkaniu wieczornym, bo na pewno sobie gdzieś tam pójdziemy. Procenty muszę ulotnić się. Wpadam na rolki i zobaczę, jak u mnie wyjdzie wynik, bo chciałbym też porównać bezpośrednio na tym samym setupie wyniki.
tak, nic nie dotykamy, mierzymy i porównujemy.
Nic nie dotykamy. Nawet mówisz, ani zapłonu o stopień nie dodam, ani nie odejmę, nic. Po prostu tak jak będzie, wjeżdżam na rolki, hamuję. Zresztą wy zaraz zobaczycie wynik. Tutaj 358 i 430 Newtonometrów.
35.
Dobra. To by było na razie na tyle.
No i widzicie, jaka fajna przygoda mnie spotkała w Jaśle, ale co było w Jaśle, to zostaje w Jaśle, oprócz mocy w samochodzie. Jestem już u siebie na rolkach, podłączony sprzęt diagnostyczny. Paliwo jest inne, no bo musiałem dotankować, no bez przesady. Aż tak mało on nie pali, ale zobaczymy. Szczerze mówiąc, jestem bardzo ciekawy, jakie będą różnice między hamowniami. A to się już zaraz okaże. Idzie, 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 idzie. Ładnie. Jeszcze wyniku nie znam. <laughs> Nie, nie powiem wam. Dobra, nie skończę pomiar i idziemy tam. Zobaczycie. Czad. Nawet nic nie stukał. Nieźle. Powiem wam tylko, nieźle. No i to by było na tyle. Zobaczcie, chodźcie, chodź, chodź, Brian. 355 koni. Uważam to za bardzo, bardzo dobry wynik, zwłaszcza że jeżeli sobie porównamy serię, która miała biedne 192, to tylko tutaj na dole seria jest odrobinę lepsza. Góra, ta różnica to właśnie brak tego dolotu. Po jego założeniu wystrojenie tej góry było bezproblemowe. I tutaj jeszcze raz podziękowania dla Grześka, który pomógł mi przy strojeniu, który pokazał i dał mi możliwość porównania swojej hamowni MAHA z moją DynoProjectu. No i za bardzo fajny weekend, gdzie się świetnie bawiliśmy, dużo tam żeśmy rozmawiali i w ogóle było super. Mam nadzieję, że ten przydługi odcinek był dla Was pomocny. Pamiętajcie, duże moce, nawet czasem podwojenie mocy, to nic złego, jeżeli jest zrobione z głową, ale mechanika musi być do tego przygotowana i dopiero wtedy taki samochód nadaje się do codziennej eksploatacji i można tym spokojnie na drugi koniec Polski lecieć i w głowie nie huczy. Trzymajcie się ciepło, do zobaczyska, cześć!